Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pędzę z odpowiedzią na pytanie, czy zawsze musimy iść na operację po uszkodzeniu więzadła krzyżowego przedniego, czyli po A C L. Możemy być bardziej skłonni do wyboru leczenia nieoperacyjnego, czyli tak zwanego zachowawczego, jeśli jesteś osobą, która ma więcej niż dwadzieścia lat, masz dobrą funkcję stawu kolanowego bez epizodów niestabilności, nie doznałeś urazów przykładowo łąkotki lub innych takich współtowarzyszących uszkodzeń, przed urazem nie uprawiałeś sportów na tym najwyższym poziomie pierwszym, czyli są to tak zwane sporty wysokiego ryzyka, jak rugby, piłka nożna, et cetera, et cetera. No i oczywiście tylko spontanicznie uprawiasz jakąkolwiek aktywność fizyczną. Przykładowo jesteś, nie wiem, trzydziestopięcioletnią osobą, która chce wrócić do gry totalnie na amatorskim poziomie w koszykówkę, a twoje kolano czuje się świetnie po takich trzech miesiącach rehabu czy też treningu.